Nie ma tutaj czasu, ale to też jest niezwykle smakowity tem- temat, żeby prześledzić, co to się działo w tej dziedzinie. Od pani Wisłockiej przez Sokoluka, starsi pamiętają, potem już dokonania pana Wiatra, y, głoszącego geniusz Stalina, prawda, i potem obrona minister Handke, Teresa Król. I nie wiem, czy wszyscy zauważyli, ostatnie dziesięć lat funkcjonował zapis, że rodzice muszą wyrazić zgodę na, na to, żeby dzieci poszły. A nagle w zeszłym roku, w sierpniu, bo to zwykle w sierpniu takie rzeczy się dzieją, niepostrzeżenia w pół sali sejmowej nie ma, się okazało, że teraz rodzice muszą zaprotestować, żeby dziecko nie poszło. A trzysta kilometrów od nas na zachód w Niemczech siedzą w tej chwili w więzieniach małżeństwa baptystów, którzy pryncypialnie nie pozwolili pójść swoim dzieciom na te lekcje, dwanaście trzynaście lat. Dzieci, ewidentna demoralizacja, edukacja, konkretnie nauczanie współżycia z antykoncepcją. dwunasto-trzynastolatki. I dzieci odebrano rodzicom, dzieci są w domach dziecka, rodzice w więzieniach. To nie w kraju piątego świata, tak? Tylko u nas w Europie, w centrum. Zmierzamy, jednoczymy się z Europą i pomalutku, ale w tą stronę zmierzamy. Zostawiam ten temat, choć mówię, on jest też ogromnie ważny w ogóle, czy w szkole, jak w szkole, kto to ma robić. Także chcę przejść bardziej na teren, na teren rodzinny i słowo przedstawienia się. W zasadzie ostatnio przedstawiam się w jeden, jedyny sposób. Jestem szczęśliwym człowiekiem, szczęśliwym mężem, szczęśliwym ojcem. A jak pytają o hobby, moją hobby, moim hobby jest rodzina. I to rodzina własna, żona, dzieci i troszkę szerzej, ale również rodzina w ogóle, jako, jako rodzina, którą w świecie trzeba dzisiaj bronić, bo jest śmiertelnie zagrożona. I zresztą myślę, że sporo na tym polu robię. I to jest najważniejszy element przedstawienia. Nie lubią dzisiaj ludzie takich przedstawień. Jak młodej dziennikarce ostatnio powiedziałem, pisała jakiś, jakiś wywiad taki robiła na tematy właśnie związane z rodziną. No i jak pana przedstawić? Bo dziennikarz nie zawsze przedstawić. No mówię, no proszę napisać, że jestem szczęśliwym mężem i ojcem. Ona skrupulatnie notuje szczęśliwy mąż i ojciec. Po czym ja mówię, proszę pani, ale niechętnie takie podpisy są przyjmowane przez redakcję. Ależ pan żartuje, jesteśmy czasopismem katolickim. Za trzy dni Bidula zadzwoniła, że redaktor naczelny nie zgodził się na taki podpis. Coś w tym jest. Kiedyś ludzie przychodzili do chrześcijaństwa patrząc na chrześcijan. Zobaczcie, jak oni się miłują. A nam się nie pozwala pokazywać, że jesteśmy szczęśliwi. I może to jest metoda y, propagowania właśnie miłości w świecie, prawdziwej miłości, nie tego, co świat miłością y, nazywa.
Oto są moje sukcesy życiowe. Oto jest tak wygląda rodzina moich teściów. Piątka dzieci, trzydziestka wnuków. Jak ktoś umierał, to umierał szczęśliwy, ze spełnioną misją. Wszystkie dzieci na prostych drogach do zbawienia, jeżeli można to człowiekowi osądzać. Wszystkie wnuki już po studiach niektóre, wszystkie blisko kościoła, wszystkie wierzące, żadnych nowomód, żadnych odchyleń, prawda? No to można spokojnie umierać. Ja też bym chciał tak kiedyś. Może jeszcze nie dzisiaj, ale bo nie mam wnuków, ale, ale w ogóle chciałbym. Chcę zacytować zdanie papieża. Człowiek w pełni nie może się odnaleźć inaczej, jak tylko przez bezinteresowny dar z siebie samego. I tu zwracam uwagę, to jest w ogóle kluczowe zdanie dla naszych czasów. My klaskaliśmy wtedy, ale nie wszyscy się zastanawialiśmy nad tym. Zobaczmy, co to znaczy. Nie ma innej drogi do szczęścia. Człowiek się nie może odnaleźć inaczej, nie może być sobą. Nie ma innej drogi do szczęścia, jak tylko przez dar siebie, przez miłość. Miłość rozumianą jako dar siebie. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby być szczęśliwymi. Ja mówię wielkimi skrótami. Chcę tam do czegoś dojść, tak? Więc się spieszę. Jesteśmy stworzeni do tego, byśmy byli szczęśliwi. Jedynej istoty, dla których Pan Bóg chciał dla nas samych. My mamy być szczęśliwi. Po to żyjemy, żeby się zbawić w szczęściu wiecznym, a nie po to, żeby się zabawić, jak nam mówi świat. I to, ta propaganda tego zabawiania się jest tak silna, że dość trudno się do współczesnego człowieka przebić jakąkolwiek ofertą, która nie jest zabawowa. Już nawet próbujemy poważne rzeczy układać w formie zabawowej, sam to zresztą robię, kawały opowiadam, jakieś tam wygłupy, żeby dotarły poważne treści do ludzi. Bo treść poważna jako poważna to jest nieatrakcyjna. A myślenie w ogóle jest nie w modzie, zastanawianie się, jakaś, jakaś, jakiś ciąg myślowy, to w ogóle jest za trudne. Ale tak spokojnie. Kiedy człowiek może być w pełni szczęśliwy? Bo to jest najważniejsze, mamy być szczęśliwi. Otóż człowiek może być szczęśliwy, są potrzebne trzy warunki. Jeden, że rozwinął się jako osoba, jest dorozwinięty. Rozwinął się do szczytów możliwości. Szczytem możliwości człowieka jest oczywiście pełna wolność, czyli świętość. Jeżeli jest wolność wyboru dobra, odrzucenia zła, no to jest świętość. Jeżeli hierarchia wartości jest właściwa, tak? Bo są również fałszywe hierarchie wartości, wokół których ludzie też zdobywają wolność. Biedni ludzie, bo no, nie w tą stronę poszli, nie w stronę szczęścia własnego. A więc każdy z nas ma osiągnąć stan wolności doskonałej, czyli zdolności odrzucenia zła i opowiedzenia się za dobrem, co nie jest łatwe wobec czego? No wobec natury naszej. Tych, które tam mamy przygotowane, ale to prze, przerzucili sobie. Natury mamy Wewnętrznie rozbitą. Rodzimy się pierwotnie zdezintegrowani. I cały nasz trud to jest sklecenie siebie ponownie, złożenie się, poukładanie, zintegrowanie, mądrze byśmy powiedzieli, po to, byśmy mogli w każdej sytuacji życiowej opowiedzieć się za dobrem, odrzucić zło, nawet za cenę najwyższą, nawet za najwyższą tu na ziemi, za cenę życia. Taki człowiek, takiego szczęścia nikt nie jest w stanie człowiekowi odebrać. Poczucia, że nic mi nie mogą zrobić, mogą mnie najwyżej zabić. Drugim źródłem szczęścia to są relacje. Najwyższa relacja, szczytem relacji jest relacja miłości, w której ja jestem mniej ważny od tego drugiego. I w tym się człowiek, to co Jan Paweł drugi powiedział, nie może się odnaleźć inaczej, jak tylko przez bezinteresowny dar siebie samego, a więc tylko relacja miłości jest relacją dającą człowiekowi szczęście. Jakbyśmy wzięli takiego naprawdę inteligentnego egoistę, to on by się rzucił w wir altruistycznych działań. Bo wtedy najwięcej by na tym sam wygrał. Tylko ludzie patrzą prymitywnie przez pryzmat bieżącej chwili, bieżącej przyjemności. I wreszcie trzeci warunek szczęścia to jest rozpoznanie własnego powołania, nie stworzenie, nie wykreowanie powołania, tylko rozpoznanie, do czego ja zostałem powołany. I to dzisiaj, dzisiaj zupełnie jest poprzek myślenia świata, że człowiek kreuje swój los, że człowiek jest kreatorem swego życia. Nie, my mamy rozpoznać swoje powołanie, ale zwieńczeniem powołania jest wierność. Nie jakieś gigantyczne osiągnięcia, nie jakieś fajerwerki, nie wiadomo jakie. Po prostu wierność do końca powołaniu. To są warunki szczęścia człowieka. Na żadnej innej drodze człowiek nie dojdzie do szczęścia. Nie na drodze zabaw, przyjemności, uciech takich czy innych. Niestety ludzie tego nawet nie wiedzą. Oczywiście te ideologie, które nam świat podpowiada, egoizmu, nawet takiego programowego egoizmu, hedonizm, dalej, wszelkie zniewolenia, nałogi pokazywane jako wielkie wyzwolenie, używki, nie wiadomo, to wszystko jest dokładnie przeciwną stronę niż szczęście człowieka. Również ta ideologia indywidualizmu, że człowiek w pojedynkę może osiągnąć szczęście, nie może, bo tak jest skonstruowany. Człowiek potrzebuje do swojego szczęścia relacji. Oprócz wymienionych relacji, wymienionych tych relacji z ludźmi, w naturę człowieka jest wpisana jeszcze jedna tęsknota. Nie wszyscy o tym wiedzą i ci, którzy o tym nie wiedzą, nie mogą być w pełni szczęśliwi. I do końca życia nie będą wiedzieć. To jest tęsknota do relacji ze Stwórcą. Jeżeli człowiek nie realizuje tej tęsknoty, nie jest w pełni sobą, nie może być w pełni szczęśliwy. Nic na to nie poradzę. Człowiek wierzący, niewierzący nie może być w pełni szczęśliwy. Bo nie odkrył tego, co jest w jego naturę wpisane. wpisane.
I, i tym, którzy szukają szczęścia gdzieś tam poza, yy, na, na manowcach jakichś, to ja zawsze dedykuję taką anegdotkę, opowiastkę, jak to pijak chodzi pod latarnią wieczorem, w kręgu światła latarni, w tom i z powrotem z nosem przy ziemi chodzi i czegoś szuka. Jakiś przechodzień zaintrygowany pyta: panie, czego pan tu szukasz? E, kluczy, bo zgubiłem. No a gdzie pan zgubiłeś te klucze? No tam, po drugiej stronie ulicy. No to dlaczego pan szuka tutaj? No bo tu jest jaśniej. I pół świata, albo i więcej, szuka szczęścia tam, gdzie jest jaśniej. A szczęście jest w, we własnym rozwoju, w relacjach z ludźmi. Idźmy dalej, bo czas biegnie nie... O, w złą stronę poszedłem, tak? Przeskoczmy. Przeskoczmy. Jeżeli mówimy o szczęściu w rodzinie, to zatrzymajmy się na chwilę nad tym, czego potrzebuje dziecko. Tak naprawdę dziecko potrzebuje czterech rzeczy. Po pierwsze miłości, po drugie miłości, po trzecie miłości, po czwarte miłości. I każda z tych miłości jest inną miłością, niezbędnie potrzebną do pełni rozwoju. A więc do, żeby wychować dzieci do tego, by mogły być kiedyś szczęśliwe w rodzinie, przygotowanie do życia w rodzinie, to trzeba je obdarzyć miłością i żadnymi zabiegami, żadnymi manipulacjami. Co zrobić, żeby dzieci nas słuchały, jak zrobić, żeby dzieci robiły to, co my chcemy, żeby myślały, że one tego chcą i tak dalej, i tak dalej. Nie. Dzieci muszą być uczestnikami miłości. Miłość kobiety matki, ta otaczająca troską, ta, która rozumie dziecko, którego nie jest w stanie zrozumieć mężczyzna. Malutkie dziecko wysyła komunikaty, chociażby płacząc. Mężczyzna bezradny mówi do żony, zrób coś, ryczy. Nie ryczy, tylko płacze i też byś płakał, gdyby tak bolało ciebie lewe uszko. I to jest lewe uszko tym razem. A kiedy jest kolka w brzuszku, a kiedyś jest kupka zrobiona albo nie zrobiona. I kobieta to wie. Nie da się zastąpić matki przy malutkim dziecku. Tylko kobieta jest w stanie dziecko zrozumieć i spełnić jego potrzeby. Ale dziecko potrzebuje miłości ojca zupełnie innej od matki. Miłości, która wybiega daleko w przyszłość. Ojciec nie interesuje się tak bardzo bieżącą chwilą, czy dziecko sobie guza nie nabije. Owszem, w jakimś sensie tak. Ale jeżeli ten guz jest potrzebny, to ojciec pozwala, żeby dziecko sobie nabiło guza. Matka nie może tego pozwolić poprzez swoją uczuciowość. Może taka prosta ilustracja. Dziecko włazi na drzewo, kto z nas rodziców tego nie przeżywał? Powiedzmy sześciolatek. Włazi, jest naprawdę wysoko. Co robi matka? Krzyczy, złaź natychmiast, bo spadniesz, zabijesz się i nie dostaniesz deseru. Wszystko jedno, która groźba zadziała, no trzeba wszystkie możliwe groźby, prawda? A co robi ojciec? Przecież wie, że on i tak będzie właził.
Wobec tego ojciec przypomina, synek, tak jak mówiliśmy, zasada alpinistyczna, trzy chwyty. Dwie ręce, jedna noga, sprawdzone, pewne oparcie, drugą nogą szukasz oparcia, opierasz się, znajdujesz, możesz puścić jedną ręką. Tak chodząc po drzewie nie zginie. Ojciec uczy dziecko stawiać czoła niebezpieczeństwu. Niebezpieczeństwo i niestety dzisiejsza dramat dzisiejszych mężczyzn jest taki, że wychowani są przez mamusię. Nawet tam, gdzie są ojcowie w rodzinach. Ostatnio pani w poradni płakała, że ten synek tak się zagubił, ale jakby on tu do, do poradni kościelnej, to on nie przyjdzie, ale jak pan tak do nas do domu przyszedł, pan by mu powiedział, to on na pewno by się zmienił. A w końcu pytam, ile ten synek ma lat? czterdzieści sześć. I ani roku nie dodałem, naprawdę. Synek, prawda? Który przy okazji przepijał babci rentę i tak dalej, mamy rentę i tak dalej, i tak dalej, prawda? Biedny synek się pogubił. Niech pan przyjdzie do nas do domu. Okalecza się w ten sposób mężczyzn. Kobiety narzekają na niedojrzałość mężczyzn i słusznie, natomiast narzekające nie widzą, jaką mają w tym wielki udział, nawet osobiście. Żona narzekająca na męża narzeka na siebie, bo ona w dniu ślubu się podjęła, że on przy niej stanie się odpowiedzialny. Ona go zastąpiła, biorąc na siebie odpowiedzialność tyle, ile udźwignie, a potem już, już nie dała rady. Ja nie chcę bronić mężczyzn, nie chcę mówić, że to jest wina kobiet, ale mają kobiety w tym udział, że mężczyźni nie są zdolni do wypełniania swoich ról. I teraz najważniejsza, podkreśliłem nawet kreską, najważniejsza miłość, jakiej potrzebuje dziecko, znacznie ważniejsza od miłości matki, od miłości ojca. To jest miłość pomiędzy rodzicami. I niczym się nie da tej miłości zastąpić. Dziecko nie musi oglądać miłości jakiejś cukierkowej, cudownej, bez podniesionego głosu. Mogą się nawet kłócić. Ale niech ono ma pewność, rodzice się kochają i będą razem do końca życia. Jeżeli tej pewności dziecko nie ma albo ją traci, to na pewno yy, jest pierwszym kandydatem do zagubienia się w życiu. Na samobójstwie kończąc. Bo życie nie ma sensu, jeżeli miłość zawodzi, prawda? Ile razy słyszałem, że każdy, kto się poradnictwem zajmuje, słyszał, jak rodzice przychodzą, my się postanowiliśmy kulturalnie rozwieść, tylko my tu przychodzimy, bo my chcemy tak uzgodnić, żeby dziecku krzywdy nie zrobić. No nie ma takiej możliwości. Jeżeli dziecka potrzebą jest relacja między rodzicami, to nie da się, grzebiąc tą relację, definitywnie przyklepując ten pogrzeb yy, rozwodem, nie da się nie wyrządzić krzywdy dziecku. I czasem mówią, proszę pana, jedno mężowi muszę przyznać, on bardzo kocha dzieci. Jedno muszę żonie przyznać, ona naprawdę kocha dzieci. Bzdury gadają. I to jest szokiem, dlaczego ja mówię, panu nie wolno mówić, że pan kocha dziecko, jeżeli pan decyduje się na rozwód. Pan wyrządza temu dziecku maksymalną krzywdę. To niektórych to już nie obchodzi. Rozmawia z mężczyzną trzynaście lat po ślubie, odchodzi z małżeństwa, nowa kobieta, dwunasto i półletni syn, zresztą bezpośrednia przyczyna zawarcia małżeństwa. No i pytam, próbuję do czegokolwiek się dobrać do tego mężczyzny, do, do, do jakiegoś yy, no, przyzwoitości, nie wiem czego już. Pytam, a co będzie z tym dwunasto i półletnim synem? Myślę, wzruszyłem ramionami i mówi, miał facet pecha. No to do czego się odwołać? Do czego się odwołać w takiej sytuacji? To jest najważniejsza sprawa. Rodzi- między rodzicami miłość, ale jest jeszcze czwarta miłość, która jest. Mamy ją wszyscy, tylko musimy sobie o tym przypominać i musimy o tym pamiętać i naszym dzieciom mamy to wpoić głęboko do serca. Jest Pan Bóg, który Ciebie kocha. I nie możesz, nie jesteś w stanie nawet wymyśleć takiego świństwa, żeby On przestał Ciebie kochać. On Cię i tak będzie kochał. Jeżeli człowiek wie, że jest kochany, nie ucieknie od życia w samobójstwo. Dlaczego na bezbożnym Zachodzie są lawina samobójstw? W niektórych krajach podobno już przekroczyła liczba samobójstw liczbę wypadków komunikacyjnych. Bo ludzie nie widzą miłości, zawodzą miłości ludzkie, a w tym bałaganie, w którym żyjemy, moralnym, nic dziwnego, że zawodzą. W tym zaburzeniu świata wartości, znaczy świat wartości jest stały, stabilny, tylko że ludzie go nie widzą. Nie mają do niego odniesienia. No to jak zawodzą miłości ludzkie, no to nic tylko skończyć ze sobą. Jeżeli jest miłość, pewność miłości Boga, żaden człowiek nie, nie ucieknie w samobójstwo. Mówię, zdrowy człowiek, tak? I teraz dochodzimy do czegoś, co mnie osobiście poraziło. Jeszcze zegarek nie poraża, jeszcze tam dwie i pół minuty zostały chyba, albo trzy. To jest cel małżeństwa. Ja już pomagałem innym małżeństwom, pomagałem, mi się wydawało, że pomagam, pomagam, pomagałem innym małżeństwom, już sam żyłem ileś lat w małżeństwie. Jak dotarło do mnie zdanie Jana Pawła drugiego. Słuchajmy się mnie. Celem małżeństwa jest wspólna droga do świętości. To nam przychodzi łatwo. Żyjemy na świecie, żeby się zbawić. Jak wchodzimy w małżeństwo, wiadomo, że... Ale dalej, przez budowę komunii. Komunia to jest relacja, ale to jest ta relacja z wyższej półki, to jest ta relacja święta, to jest ta relacja sięgająca nieba. To ma budować każde małżeństwo i to jest najważniejsze, to jest cel małżeństwa. Dzieci są dodatkiem. Ile mam już by się teraz oburzyło, że wychowanie dzieci jest dodatkiem do tego, ale dodatkiem w, w dobrym tego słowa znaczeniu. Ale ta komunia, na wzór komunii osóbowskiej, to już w ogóle można wpaść na twarz tylko. Nikt nie zrozumie, ale wszyscy wiedzą, że to jest właśnie niebotyczna więź komunia. Jak ja sobie to uświadomiłem, to pomyślałem, ile ja głupot narobiłem w życiu. Tu na żonę groźny palcem, że nie wolno czegoś tam z dziećmi. To panowie chyba wiedzą, że jak się na żonę krzyczy, to żona słyszy tylko to, że mąż krzyczy. Nic więcej. Nie ma sensu w ogóle krzyczenie, bo yy, nie może dotrzeć. No nie może dotrzeć, prawda?
I teraz każdy, każda sytuacja, w której ja robiłem coś dla dobra rodziny, podnosząc głos, była moją głupotą osobistą. Bo tą ważną rzecz marnowałem w tym momencie, blokując żonie dostęp do tej wiedzy, którą chciałem przekazać. Prawda? Dopiero od czasu, jak sobie to uświadomiłem, zacząłem zupełnie inaczej również mówić do żony. Kochanie, ja chcę, jeżeli dane będzie mi się zestarzeć, to chcę się przy tobie szczęśliwy zestarzeć. Już nawet nie tylko, żebyśmy poszli prosto do nieba. Nie tylko, żebyśmy byli świętymi, ale żeby nam ze sobą było dobrze, żeby nam ze sobą było przyjemnie, żeby nam ze sobą było fajnie. Żeby nam się chciało być ze sobą. Zresztą jak to nam zginęło z, z małżeństw. No jesteśmy przyzwoitym małżeństwem, wytrzymamy ze sobą do końca życia. A celem jest, żebyśmy budowali komunię. Oczywiście budowa komunii jest dramatycznie trudnym zadaniem. To wszyscy małżonkowie wiedzą, bo jesteśmy totalnie inni. Niektórzy to tłumaczą, że jesteśmy niedopasowani. Ja tu pokażę może inność. No tutaj mam dużo różnych wypisanych punktów, niech one tam będą w tle, jak ktoś jest bliżej, to przeczyta. Ale pierwsza rzecz. Mamy oczekiwania niemożliwe do spełnienia. Chcemy budować małżeństwo, a, nie, a mamy oczekiwania, które się nie spełnią na pewno. Czego żony oczekują? No, że będziemy non-stop razem, to jest nierealne, ale że ona poślubia takiego misiaczka, takiego koteczka, takiego, takiego pluszaczka i głaszcze tego hipopotama i mówi, jesteś kiepskim koteczkiem. I przez pięćdziesiąt lat mówi hipopotamowi, że jest kiepskim koteczkiem. No jak to, jak to można wytrzymać? Trzeba się ucieszyć, mam fest hipopotama. I tu jest ilustracja do tego. O, leży hipopotam w błocie. Leży hipopotam w błocie, a dookoła jeździ synek na rowerku. I tak cały dzień. Na drugi dzień leży hipopotam w błocie, a synek jeździ na rowerku. Na trzeci dzień leży hipopotam w błocie, synek jeździ. I łańcuch mu spadł. Tatusiu, napraw mi rowerek. No tak, teraz rzuć wszystko i naprawiaj rowerek. Jeżeli tego rysu męskości żony nie zrozumieją, jeżeli się nie uśmiechną nad nim, to będą się męczyć całe życie. Jak mężczyzna coś robi, to coś robi. Jak odpoczywa, to odpoczywa, drogie panie. I nie pytajcie, czy, czy mnie kochasz. Odpoczynek przerwany i muszę odpoczywać od nowa, prawda? Koniec, wszystko zepsute. Już. Z kolei z kobietami my mężczyźni chcemy wszystko zrozumieć. No i w małżeństwie się nie da, ponieważ zachowań kobiety nie da się zrozumieć. Dlaczego? Panie wiedzą. Kobiety same nie rozumieją swoich zachowań. I to jest wbrew pozorom bardzo poważne zdanie, bo ich zachowania w ogromnej mierze zależą od uczuć, a te nie podlegają prostej kontroli rozumu. A jak jeszcze pomyślimy o tym, że na kobiety się nakładają te fale hormonalne związane, to już w ogóle koniec. Każda z pań wie, jak się czuje dzień przed miesiączką, prawda? I mężowie, którzy tego nie wiedzą, no po prostu nie mogą normalnie traktować swoich żon. Także mężowie wszyscy powinni pójść na porządny kurs N P R-u, łącznie z, dodat- z wykładami psychologicznymi, żeby wiedzieli, czy, czym to pachnie w ogóle, prawda?
Tu to ilustruje, dlaczego żona dzień przed miesiączką gotuje zupę w siedmiu garnkach. Nie wiecie? Bo tak. I nikt tego nie zrozumie. I dopóki mąż się nie nauczy z tym żyć, a nawet nie nauczy się uśmiechać z tego powodu, to się będą męczyć ze sobą. A mają przecież budować relacje, komunię na wzór komunii osób boskich. I oczywiście wierność, ja już tutaj skróty skrótów, wierność jest podsumowaniem każdej kariery. I nawet jak jest bardzo trudna, to jest bardzo zawsze wartościowa. I musimy chyba skończyć. Musimy chyba skończyć niestety, a tu jest jeszcze taki smakowity kąsek. Musimy. Patrzę na Marię. Patrzę na przewodniczącego, prowadzącego.
Tak.
Tak. <laughs> Musi, dobra, musi zostać jakiś niedosyt. W wymiarze seksualnym też jest ogromne rozdarcie, które niszczy więź małżeńską, bo nie rozumiemy tego, co napisano w Humanae Vitae. Jedność i rodzicielstwo nieroz, nierozdzielalne. Świat nam to rozdziela. Oferuje jedność, a właściwie przyjemność seksualną bez rodzicielstwa, oferuje rodzicielstwo bez jedności małżeńskiej, a cierpi rozdarty człowiek. To jest bardzo ważne zagadnienie dla zrozumienia, dlaczego ten Kościół tak się uparł z tą antykoncepcją nieszczęsną, która zawsze prowadzi do rozbicia więzi, choć nie dlatego, że jest tak czy inaczej szkodliwa. Także przyszłość świata idzie przez rodzinę. Nie przez pary dwie panie, nie przez dwóch panów, tylko przez normalną rodzinę z dziećmi, bo widać jak to wystarczy, że wam będziemy mieli po czwóreczce i zobaczcie, tam już miejsca nie starcza. To jest jedyna nadzieja na obronę świata, że porządni ludzie po prostu będą mieli dzieci i wychowywali je przykładem własnym w duchu, yy, który jest duchem miłości, duchem Bożym po prostu. To jest klimat wychowania do życia w rodzinie. Przepraszam, przedłużyłem. Dziękuję za cierpliwe pozwolenie mi.